Siemanko widzowie, to ja, Logan Kapuczino. Ciekawe, czy Angie do mnie pisała. No, jak zwykle, ma wyjebane na mnie. Siemka, Angie. Siemano. O, kurwa, człowiek świerszcz. <laughs> Wiedziałem, że cię spotkam. Dobra, chodź za mną, mam coś dla ciebie. Świerszczu, świerszczu. Podejrzany jesteś, świerszczu.
O, już jestem.
Siemano, słuchaj, nie potrzebujesz trochę mefedronu?
Siemano. Powiem ci tak, no kurde, nie używam takich rzeczy, no.
A jaranie jakiegoś skuna nie chciałbyś ogarnąć sobie?
Jaranie to sam ci mogę ogarnąć tanio, w miarę.
No, nie, to nic. O, kurwa.
Ej, ziomek, ja tutaj ledwo na nogach stoję.
Luźna guma, luźna guma, nic się stało. Dobra, wiesz co, lecę na biznesy dalej załatwiać. To zobaczysko, uważaj na siebie, bracie. Tell me what you like. Tell me what you like. Oh yeah. Ciekawe, czy jest Angie. No, pokręcimy się po mieście, zobaczymy, co się dzieje. Puściutko. Pusto też nawet tutaj. O, czekajcie. Witam serdecznie panią. Dzień dobry, władzo. Malutko. Rozumiem, że nikogo teraz nie ma, jest teraz przerwa. To tak, niedługo będą funkcjonariusze za 3 godziny. Okej, kumam. W takim razie zgłoszę, mam kilka informacji dla komendanta. Do widzenia, do widzenia. Do widzenia. Ja, właśnie tak. Siemano, wariaty.
I siema. Uszanowanie, co tam działamy?
Siemano, uszanowanko, jest opcja...
Witam, witam.
Nie, wszystko sprawne z motocyklem, tylko chciałbym sobie zrobić taki mały tuning, takie małe gadżeciarstwo. Czy jest opcja zmienienia kolorystyki reflektorów frontalnych, czyli tych z przodu?
No jakby pan go otworzył, to bym sprawdził.
Jest, oczywiście, już się robi. Okej, będzie git.
Dzięki.
Najlepiej coś czerwonego, jaskrawego, może jakiś pomarańcz, coś pod moją fryzurę.
No dobra, myślę, że coś wymyślimy.
I jakie to będą koszta, paniuczku?
1500.
O, 1500, a może... Dobra, jasne, 1500, jasne, będzie gotóweczka, wszystko będzie się zgadzać. Można gotówką pana, tak?
Tak, tak, można.
Czerwony, to zostaw czerwony, paniuczku, zostaw czerwony, pewnie, że tak.
Ten, nie? Dobra, to 1500.
To już wyciągam gotóweczkę. Dam mu brudną, ciekawe, czy się kurwa złapie. Proszę bardzo, świeżutka, 1500 dolców. Okej, dziękuję bardzo, do widzenia.
Nie ma sprawy, do widzenia.
Teraz go idziemy schować. Wow, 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 paniuczku, uważaj. Dobra, chowam wariata, zapisuję go. Na następny. I bierzemy bufalko. O, tym to się dawno nie latało. Okej, skoro mówią, że ludzie sami mają dostęp do jarania, w takim razie sprawdzimy, kto w ogóle przy tym jaraniu teraz siedzi. To było gdzieś w tym miejscu, ale pojedźmy na początku na sadzik. Wow, cię kręca! Spokojnie. Parkujemy tutaj, żeby nas nikt nie widział. <clears throat> To było gdzieś pole z jaraniem. O, dookoła widać taśmę z napisem... O kurwa! Taśma tu jest jakaś z napisem LSPD. Zamknęli towar, zamknęli teren. Nie można tu już sadzić, ale jaja. O kurde. Czy jest, będzie dostęp, będzie problem z dostępnością jarania? <clears throat> Spadajmy, bo jeszcze będzie na nas. O. Ci goście na pewno będą wiedzieli coś o jaranku. Siemano, wariacie, mogę zająć chwilę?
To pewnie coś.
Ty, słuchaj, jest problem. Niedaleko to było pole uprawne, jeśli wiesz, o co mi chodzi. You know, boy?
Jeśli...
Wiesz, sadzenie różnych krzoków.
Ta, czaję.
Niedaleko tu w pobliżu, no i właśnie jechałem na uprawę coś podziałać, a tam patrzę, wszystko obwieszone taśmami policyjnymi. Nie wiem, wiesz może co się stało?
Co ty pierdolisz?
Ta, zamknięta jest miejscowa, gdzie można powiedzieć hobbystyczni botanicy uprawiali roślinność. Nie wiem, co z tym jest kurwa grane.
O kurwa. Nie no, stary, dopiero z więzienia wyszedłem niedawno, wiesz?
Nic o tym nie wiesz, co? A, sorry, to nie wiedziałem.
Nie, nie czaję totalnie, co się działo na mieście.
Jasne, bo tam... A może kolega, przepraszam, przyjacielu, dżentelmenie.
Tak, co jest?
Jest pewien problem, znaczy problem, nie problem, znaczy no problem jest. W okolicy tu było kiedyś poletko dla hobbystycznych botaników, nie wiem, czy kojarzysz.
Nie, nie kojarzę. Nie, nie wiem. Nie widziałem, nie słyszałem.
Okej. No to nie, no dobra, no potrzebuję pomocy, bo co jest...
A co się stało?
No zamknęli pole uprawne, nie można sobie koktajlowych pomidorków posadzić ani niczego, no i szukam miejsca, gdzie
Przejebane.
No.
mógłbym swoje uprawy przenieść, a tu nic. Myślałem, że coś wiecie panowie, no bo wie, zawsze pytam na sadowniku, no bo tu się chłopaki znają na sadzie, nie?
Ta, my tutaj się znamy na sadzeniu i na wszystkim związanym
Ta.
Znaczy ta, no, póki co to ja pomarańcze jabłka zbieram, nie?
z roślinnością.
To tak.
Ta, brakuje pola mi. No dobra, więc nie przeszkadzam panowie, no i do zobaczyska, uważajcie na siebie.
Ta, no.
Do widzenia.
O, miłego dnia, na razie.
Trzymaj się, trzymaj.
Jak tam?
Czyli nikt nic nie wie, to był extension. O! Ale bym chłopa skasował. Dzień dobry, standardowo cheeseburger i podwójna, albo wiesz to pojedyncza kola. Dzisiaj nie będę szalał. Jasne, będzie gotówką. Dziękuję bardzo. Okej. Siemano.
No siemano, co tam?
Nic, byłem niedawno na swoim prywatnym polu uprawnym i okazało się, że psy tam wpadły kilka miesięcy temu. Wszystko wykarczowane, otoczone tymi kurwa plastrami, czy tymi jakimiś taśmami.
Te... Mówisz o tym polu niedaleko sadu?
Ta, dokładnie o tym polu mówię.
Stary, to pole to już każdy kurwa wiedział, dlatego było wiadomo, że policja się o tym dowie.
Wiesz, stary, potrzebuję czegoś nowego.
Słuchaj, tam kiedyś była taka sytuacja, że byliśmy z kumplem, co nie? No i chcieliśmy sobie posadzić, kurwa, no wiesz, no parę kurwa krzaczków, żeby mieć dla siebie.
Te? Jasne, kumam, wariacie.
No i kurwa człowieku goście z klamami wylecieli kurwa z krzaków, wiesz. Jak ninja jeden wyskoczył, kurwa, karate w powietrzu i klamy, kurwa, ojebali nas z ziaren, zabrali nam telefony, no i kazali wypierdalać, nie?
Co ty gadasz? No bo tam się kręcił niebezpieczny gang, w ogóle kilka... Aha.
A później było tak, że jeszcze chyba tego samego dnia, kurwa, dostaliśmy po kuli, nie? Tam gdzie mówiłeś właśnie, że masz chatę, nie?
O, stary, no to widzisz, niebezpiecznie się robi na mieście. Podobno nowe gangi się zaprezentowały już tu na dzielnicach. A, no wiem, no nie ma co, a znasz jakieś nowe miejsce, gdzie mogę posadzić?
No, jest trochę gangów. Znaczy znam, ale nie wiem, czy ci tak mogę pokazać, nie?
A ile to kosztuje? A jest jakaś cena tego?
No, w sumie to nigdy tak nie sprzedawałem, wiesz, jakby to powiedzieć nikomu, nie? Ale sporo informacji wiem. Także słuchaj, z tą koką to miałem ci gadać, bo żeśmy się tam, kurwa, kiedyś rozmawialiśmy.
Aha.
No i gość, wiesz, mieliśmy, w sumie to nie było nasze labo, nie?
Ale mieliśmy laboratorium, kurwa, i no niestety zostało zamknięte przez LSPD, dlatego tylko zrobiłem 80 gramów, nie?
Tie. No dobra, no kumam w takim razie, czyli co, bo koki na razie nie chcę, zależałoby mi na tym miejscu, gdzie mogę posadzić, tylko teraz pytanie, czy jest opcja?
Dobra, ale słuchaj, no niby jest opcja.
Nikomu nie powiem, stary.
A jaką mam pewność, że nie powiesz nikomu?
No stary, no jestem na tym mieście, to jestem, wychowałem się, no dziecko, jestem w wariacie, no zgrypsowałem się, siedziałem w pierdlu, spytaj się chłopaków, Charlie'ego, kurwa, Louis, Lemoniadowego Louiego, kurwa, ja jestem twardy facet, nie, wiadomo, odpierdalam, odpierdalam, ale nigdy nie strzelam z dupy.
A no dobra, no wiadomo, no to jest ciężkie, kurwa, życie, tak? Trzeba dawać sobie radę.
Tak, no, ale nie, no byku, żadny.
Słuchaj, a ty się zadajesz z takim, kurwa, siwym typem, bo stałeś z nim ostatnio na głównym parkingu, ja podjechałem i taki mój kumpel mówił do niego, że jest rozjebany za to, że mu porysował auto. Kojarzysz coś takiego?
Coś kojarzę.
Ten, co mówił, żeby wypierdalał stąd, nie? Taki to jest, nie no, to jest księdzu, nie?
Możliwe, no to co z nim? A, księdzu, no kojarzę wariata.
Słyszałem o nim, że trochę, to on jest
No, on jest niebezpieczny, niereformowalny, ale to jest, on jest z ciężkiego domu, stary, jest zwariowany.
taki wiracha to jest, nie?
Ta wiracha z plebanii go wyjebali i po prostu ma wahania, ale jest w porządku człowiekiem, wiele zrobił błędów, wiele zrobił dobrego, no to jest, wiesz, jak no młody człowiek się pogubi, znaczy księdzu ma swoje lata, ale no zrobił kilka błędów, no i teraz za to płaci, no.
No wiadomo, nie? Ta, no, starszy gościu, nie? No słuchaj, a <clears throat> co byś mógł mi zaoferować w zamian za pokazanie tego miejsca?
No nie wiem, no gotówkę chyba jedynie, tylko gotówkę. Ale nie wiem jaka ilość, bo no aktualnie mam $40 przy sobie.
Ale ile?
Ile by takie coś kosztowało?
No to za tyle to się nie dogadamy.
No to właśnie pytam, jaka jest cena, nie?
<laughs> Nie wiem, kurwa, powiem ci tak szczerze, Logan, że nigdy, nigdy, kurwa, wiesz, nigdy nie mówiłem nikomu, wie tylko parę osób, no i Ruscy też tam przyjeżdżają, czy nie?
No dobra, w takim razie nie ma ceny, tak? Konkrety, potrzebuję konkretów. Sprzedajesz informację czy nie?
No mogę sprzedać, ale nie wiem za ile.
No to cena. No nie wiem, no mam przy sobie $40, no to mówię ci, no podaj cenę, to ja skołuję kasę, zapłacę ci i będę wiedział, nie?
Klamę.
Klamę?
No.
Kurwa, klamę. Czekaj, zobaczę, może coś mam.
No. No zobacz. Wiesz, taka jest prawda, że no tak dobrze się nie znamy, ale szanujmy się jak bracia, liczmy się jak Żydzi, nie?
Jasne, klama.
Takie jest przysłowie.
Dziewięciolatek. Może też sześciomiesięczny pół, nie? Dobra.
Płód?
Baseball, nie. Klama, jasne, proszę bardzo.
Ale
Zobacz na to cacko.
Logan, słuchaj.
No.
Okej, dobra, dogadamy się, ale proszę cię, przysięgnij mi, że nikomu nie powiesz o tym polu, bo to jest naprawdę sekretne miejsce, którego bardzo ciężko znaleźć i ja naprawdę wiele poświęciłem, żeby znaleźć to pole.
No jasne, że tak. Mordziu, nikt się nie dowie, nikt się nie dowie, stary. Ja potrzebuję, wiesz, do swoich prywatnych rzeczy, bo ja też, wiesz, siedzę w jaranku i tak dalej, lubię posprzedawać, no.
Słuchaj, jakby tam kiedyś ktoś był, to wiesz, nie gadaj, powiedz, że kurwa po prostu.
No wiem, ale ty nie mów, bo ty mówisz do mnie, kurwa, jakiegoś dojebanego bachora, kurwa. Zaczynasz mnie powoli wkurwiać, stary. Ja nikomu, ja w ogóle, stary, jakie, kurwa, sprzedawanie informacji? Jakie sprzedawanie informacji? Jestem profesjonalistą, stary.
Dobra, okej, niech będzie.
W życiu nic nie piśnie. Ja mogę inaczej, ja mogę nawet bronić tej miejscówki, stary, i się rozglądać, chłopie.
Dobra, tylko musimy jechać jakimś nieprzypałowym autem, bo żeby do nas...
Jak chcesz ten pistolet teraz?
Jak chcesz, to daj teraz.
Trzymaj, masz tu jeszcze 81 kulek.
Dobra. Dobra. Ja jestem...
Uważaj no, uważaj na niego.
Dobra.
Nie przypowiem samochodem, no mój się raczej do tego nie nadaje.
No mój też, kurwa, bo to wiesz, trzeba przez wodę przejechać, nie?
A twój? Przez wodę?
No.
O, a ten?
No ten by się nadawał, a umiesz otworzyć takie coś?
Zobaczmy. <laughs> Czy ja umiem otworzyć takie coś? Czy ja takie coś potrafię otworzyć?
Ty, ale poczekaj, poczekaj, Logan!
<laughs> Spokojnie.
Kurwa mać. To jest też, kurwa, biały samochód, ale dobra, chuj z tym.
A dobra, ty widzę, ty jesteś pospinany chłop, człowieku. Biały samochód, nie?
Nie, ja jestem pizdą, Logan.
Czerwony, nie? Już tu biegnie.
Spoko.
O kurwa.
Nie udało się. Dobra, spierdalajmy stąd, znajdziemy inny.
Ej, co ty robisz, kurwa?
Właśnie, wypierdalaj stąd.
Sorry, Czarnuchu, sorry, pomyliłem się.
Co, masz jakiś problem?
Furę mi chciał dupnąć,
Nie no, sorry,
A?
spadajmy stąd.
sorry, Czarnuchu, nie wiedziałem, kurwa, że to wasz.
No, a co ty, kurwa, myślisz, że co?
Dobra, przenieśmy, zmieńmy samochody.
Ty, kurwa.
Nie wiedziałem, że to wasz, kurwa, dobra.
Dobra, luźno, luźno.
Luzik, luzik, wariacie.
Sorry, sorry.
O, chciał zesnajpić stream, mogę go odpierdolić, ty. Chłop podchodzi, łapie mnie za klamkę, no mogę go przecież odjebać.
Ty, o, zajebisty, może być, dobra, to chuj, to kawałek z buta przejdziemy.
A co powiesz na to? Dobra, a możesz poprowadzić ty?
Ta, spoko, nie ma sprawy. A masz w ogóle ziarna przy sobie?
Nie, nie mam, mam w domu, w domostwie moim mam sporo ziaren. Cześć, ja muszę zgasić, widzowie, wiecie? Nie mogę wam tego pokazać. A, już pachnie takim dobrym skunem, bagniukiem.
Kurwa, samochód, widziałeś? Dziwne.
Ta. Śledzi nas. Dobra, jedźmy lepiej. Kurwa. Niedobrze.
O.
Śledzi nas.
Co go to obchodzi?
No nic, jedźmy jakby nigdy nic.
No. Chcesz klamę?
On jest sam, on jest sam. Podaj mi klamę. Dzięki.
Ma jak coś, to napierdalaj do niego.
Jasne, będę na niego pruł. Dziwne, akurat zebrał się, kiedy my wyjeżdżaliśmy.
Dziwne. Tak, dokładnie.
Może od ruskich jest, może jest od ruskich.
No, raczej nie, Ruscy nie mają raczej takich samochodów, a po drugie to co go to obchodzi, co my tam robiliśmy? Może się zatrzymać i rozpierdolimy go, co?
Ale... No zatrzymaj się, spytamy, zapytamy go.
No co, no kurwa. Patrz, widzisz, kurwa? Frajer, kurwa.
Ta, dziwne. Zapamiętam ten wóz, ale wiesz co?
Dziwne.
Gdzieś ten wóz już widziałem, stary.
Ja go nie widziałem, pierwszy raz go widzę.
Widziałem go pod sadownikiem. Jak szukałem starego pola, to widziałem go pod sadownikiem właśnie. I też był na stacji, śledził mnie.
Gościu może sadzą liście dla ruskich, nie?
No i elegancko.
A, no elegancko.
Bardzo ci dziękuję, stary, za pomoc z tym miejscem, bo to jest bardzo ważne dla mnie.
Nie ma problemu, Logan.
Leczę się medyczną marihuaną i wiesz, muszę to wszystko wspierać.
Trzymaj się, bratku.
Słuchaj, będę do ciebie dzwonił wieczorkiem później, dobra?
Dobra, nie ma problemu.
Uważaj na siebie, do zobaczenia!
No wzajemnie, cześć.
Bardzo mi pomógł ten człowiek. Co tu panienka ma? Ej, ja przy nią kasy w ogóle, nie mam w ogóle szmalu. Mam $40 tylko. Ciekawe, czy ja mam jakąś kaskę tam A nie chce mi się jej prowadzić, zadzwonię sobie taryfiorza. Kontakty, taksi, wyślij zgłoszenie. Proszę wóz na Clinton Avenue. Tak, słucham?
Halo? Ty, Logan, jakbyś chciał się tam podleczyć jeszcze kiedyś, wiesz, u takiego doktorka, tam to daj znać.
Siema. Mhm. Weterynarza? Okej, jasne, widzisz, masz sporo informacji, jasne, jasne, bo akurat mam trochę, mam masteronu, testosteronu, chciałem właśnie gościa, który mi to ładnie rozpisał.
Stary, ja siedzę, kur... Wiesz ile kosztuje ubezpieczenie? Teraz no 6000.
Nie. A, bo potrzebuję gościa, bo wiesz, że na cykl wejść sobie jakąś formę dojebać i mam właśnie taki fajny...
A, spoko. On za 500 ci ogarnie.
Tak, dobra, zajebiście, no to dobra, będę do ciebie dzwonił dzisiaj.
No, nie ma problemu. Jak coś to klama czy coś, to daj znać.
Jaka? W kontakcie, heja.
Siemano.
Siemanko!
Siema.
Siema, nie chcę przeszkadzać, nie jestem może zainteresowany jakimiś specyfikami? Mam koks, mefedron, jaranie fajnej jakości.
Nie, nie, już nie.
Okej, jasne, jasne, pewnie. Miłego ziomka. O, taksi! Halo, taksi! Taksi! Tutaj, tutaj! Dzień dobry, myślę, że pan nie przyjedzie.
Dobry, dobry, jestem, jestem, jak najbardziej.
Dobry, bracie. Będziemy jechać do Sandy na skup przyczep kempingowy.
Jasne. Zaznaczysz mi to na GPS-iku, co?
Jasne. Proszę, to będzie w tej okolicy. Myślałem, że pan nie przyjedzie.
Jasne. No jestem, jestem, panie.
<laughs> Jak tam w ogóle robota?
O, panie kierowniku złoty, no pierwszy kursik w sumie dzisiejszy, no.
Tak, jasne. Ja też na taryfie czasem sobie dorabiam, no. Akurat mam dłuższy urlop, tak 3 miesiące już nie jeździłem, ale myślę, że wrócę.
Aha, aha, jasne, jasne.
Coś tam się pozmieniało, ceny, coś tego, czy nic?
A czy wie pan szczerze, no stara bieda, tak jak było, tak jest, nic się nie zmienia, cholera, no wiadomo, jeszcze tego asystensa nic nie mamy, no to bieda, panie, cholera, ze swoich pieniędzy trzeba płacić za te naprawy, wie pan, o co chodzi, nie?
Tak, to ja wiem, to jest chleb powszedni.
No właśnie.
Co zarobisz, to rozpierdolisz na wyprawy i wychodzi tak, że zaczynałeś, miałeś 15 dolarów, cały dzień jeździsz, wracasz, masz 18 dolarów, a za 3 dolary jeździłeś.
No właśnie o to chodzi, o to chodzi. Tak jest, tak jest, jeszcze paliwo, no cholera.
No, daj spokój. Ta, a zjeść też trzeba, nie?
No właśnie, i gdzieś wyjść na miasto, wiadomo, weekend do klubu czy coś, jakieś...
Tak, jak już przy pieniądzach jesteśmy, to za ile ten kurs będzie, panieczku?
No panie, no powiem panu szczerze, no pierwszy pan kliencik, no to tak po taniości pójdziemy, 250 niech będzie i tyle, dobra?
I to nie jest klamka? To nie jest klamka?
Pasuje?
Ta, 200, jasne, może być 250, pasuje.
No wie pan, no bo tutaj taryfikator to pokazuje nieco inne, większe ceny, no ale nie będę takim dziadem, nie?
To jest chyba klamka. Ta, kumam, jasne, nie będzie ta.
A gdzie pan się wybierasz, pan tak poza miasto?
No ja mieszkam, ja tu do miasta przyjeżdżam robić biznesy, ja wychowałem się w mieście, ale ja muszę spokój mieć, głowę. No i wynająłem sobie taką przyczepę, tam mieszkam w przyczepie, wiesz, spokój, elegancko, wszyscy się kurwa znają, nie ma tego pośpiechu miejskiego, tego celebryctwa, kurwa, tego, że trzeba się ubrać, wyglądać,
A nie, no wiadomo. No jasne, jasne. No i taki luźny klimacik, świeższe powietrze to na pewno zrobi swoje, nie?
Ta, pewnie, że tak.
Jak tu mówię, zatoki czystsze <laughs> i można działać.
<laughs> Dobrze.
Ach, no i tak to właśnie jest, wie pan, no. Myślałem, cholera, w pizdu, żeby przejąć te taksówki, zrobić jakiś konkret, kurde, interes na tym, ale panie, jakieś cholera biznesplany, pierdolca, że tak powiem, można dostać, szarpać się z tymi urzędnikami, to normalnie katastrofa.
Ta. Klama czy nie klama? Tak, właśnie akurat jestem sam na takim etapie właśnie tworzenia, wprowadzania w życie mojego biznesu, właśnie takiego mechanika, tu w okolicy, właśnie tu w okolicy.
O proszę, o proszę. Aha, jasne, jasne, rozumiem.
Ale nie, tyle przeszkód ci dają pod nogi, no kłody rzucają, że to kurwa czasem to już lepiej kraść, kurwa, ćpać po klatkach, bo to lepiej wyjdzie, naprawdę.
No właśnie o to chodzi, o to chodzi.
A to jest tyle nerwów, biznesplany, tłumaczenie im, daj pan spokój.
No właśnie, no. Tak. A panie, jeszcze znajdź kogoś, kto kurwa dobrze to napisze, bo samemu się weźmiesz za to, to chuj nie przyjmą i w ogóle, no.
Ta.
Opa, proszę bardzo, tutaj może być?
Ta, w tych okolicach może być, ja już tam się sobie dojdę. I to będzie 250, tak?
Tak jest, 250.
W takim razie proszę bardzo. I dziękuję serdecznie.
O, jasne, miłego, miłego.
Do usłyszenia, do widzenia. Miłego.
I powodzonka.
Dziękuję, dziękuję. Podejrzana furgonetka. To jest moje osiedle, widzowie. Zapraszam. Tu mieszka Marie Cruz razem z Javelem, jej synem. Przypadkowo zrobionym podobno. Tu Marcinowski. Ech. Ja nie wiem, gdzie mieszkam. Gdzie jest ta przyczepa jebana? Ty przyczepę mi chyba zajebali, osholowali ją, ty. O tutaj, tutaj jest buda jakaś. Tak, gdzie tutaj mieszkam? Właśnie. Dziury w głowie już. Jesteśmy. Okej, zobaczymy, ile mamy szmalu w ogóle. Przesikniemy sobie na szybkość. Co to kurwa, karaluchy? Patrz, karaluch normalnie zadupca po ziemi. Mhm. Otwórz magazyn. No nie mamy żadnej kasy. Mamy ziarna, mety w cholerkę. Otwórz ekwipunek, teraz tak. No nie mamy w ogóle szmalu, nic. Nic a nic. Ty, kanistrów sporo mamy, gaśnice mamy, wędkarskie telefon, nożyczki. Nasionka, otwórz ekwipunek. No to może kokos schowamy. 15, nam dycha została i metę zostawi... 5 schowamy. To mi się wydawało, że będę miał jakąś kasiorkę. Czas się uwalić na kanapę i odpocząć. Oh yeah, that's go poppin', boy. Eee.